Marta Łeske, członek Stowarzyszenia Ludzi Aktywnych Aperte i artystka, malarka w jednym, można tak powiedzieć?
Tak, artysta, plastyk, malarka.
Dobrze, no Marta jest dzisiaj główną bohaterką i gospodynią wydarzenia, wernisażu, tak, malarstwa i w sumie tak, tą rozmowę można by poprowadzić w taki sposób. Jak długo już malujesz? Dlaczego malujesz tak, a nie inaczej? Ale nie zrobimy tego właśnie tak. Wiesz dlaczego?
No właśnie nie, jestem ciekawa.
Dlatego, że to by było za proste i zbyt banalne. Wobec tego naszą dyskusję poprowadzimy w inny sposób, bo wszyscy wiedzą, jaką jesteś gadułą i jak lubisz publicznie przemawiać. Marta, która z tych prac jest twoją pracą ulubioną, do której masz jakiś taki szczególny sentyment?
Ciężkie pytanie, bo naprawdę każda praca, wiadomo, zawiera część mnie i wkładałam siebie do każdej pracy, można tak powiedzieć. Jedną, może z dwóch ulubionych jest tutaj z tyłu muszla, nie wiem, może pokazać.
Więc podejdziemy. Dlaczego akurat ta praca?
Ta praca, ten obraz, ponieważ był to pierwsza praca tak naprawdę, którą wykonałam i zainspirowała mnie do stworzenia tej całej serii.
Jaka to jest seria?
Seria, to znaczy się, może tak, tytuł nie odzwierciedla tego zupełnie wystawy, a seria, jak można się też domyśleć po obrazach i po tym, co można zobaczyć na nich, jest zainspirowana muszlą.
Dlaczego muszle zainspirowały ciebie?
Ponieważ tak naprawdę niewiele osób się jej przygląda i zazwyczaj chodzimy sobie po plaży, po brzegu morza, sobie zbieramy muszelki, sobie odkładamy do woreczka, wspominamy sobie lato, ciepłe dni i tak dalej. A ja chciałam na nią spojrzeć tak naprawdę troszeczkę inaczej. Miałam sporo muszli innych zupełnie, nie takich zwyczajnych i chciałam jakby troszeczkę pokazać ich zbliżenie, ich makro, takie makro właśnie fotograficzne, że tak powiem, co one mają, że tak powiem, głębiej w sobie, jakie tam są szczegóły i tak dalej, więc mam nadzieję, że poniekąd to oddałam. Mają coś, czego tak naprawdę nie zauważamy na co dzień, ale to może być też poniekąd jakaś przenośnia, tak? Ponieważ na wiele rzeczy nie zwracamy uwagi każdego dnia, takich małych, drobnych, a pięknych. I właśnie dlatego chciałam skupić się na tych drobnych szczegółach, żeby je pokazać.
Co jeszcze cię inspiruje i czy w oparciu o tę inspirację tak coś innego namalowałaś?
Oprócz tej serii oczywiście. Oj, maluję bardzo dużo, są to portrety, oczywiście też ołówką rysuję bardzo dużo, także nie tylko skupiam się na malarstwie. Portrety, widoki, krajobrazy, jakieś właśnie szczegóły, makro, bardzo wiele.
Zapewne zdajesz sobie doskonale sprawę z tego, że na początku zachowałem się trochę złośliwie.
Bo wcale nie lubisz przemawiać, prawda? Dokładnie. Wobec tego no, malarstwo jest jakąś formą, tak mi się wydaje, pokazania siebie. I czy to jest też dla ciebie coś takiego, że mimo że słowami jakoś nie lubisz przekazywać informacji o sobie, to malarstwo jest takim twoim przekazem?
Tak, mogę się z tym zgodzić. Nie lubię mówić, jak już zauważyłeś sam i wiesz dobrze. I dlatego nie tylko malarstwo, ale rysunek, czy nawet zdjęcia, cokolwiek, co mogę pokazać, to jest to formą jakby mojego, że tak powiem, wysławiania się, moją formą przekazu i obrazu tak naprawdę.
Kiedy odkryłaś tą formę?
Tak naprawdę jako formę przekazu to zupełnie tak można powiedzieć, że niedawno, skupiając się jakby na czymś innym niż tylko odzwierciedleniu czegoś, ponieważ zajmując się od tym już ponad 17 lat, to wiadomo, że na różnych etapach dochodziło się do tego.
Czego tobie życzyć?
Weny twórczej.